Cześć, z tej strony ja, Patunia zero siedem i was w kolejnym na moim kanale. Mówię cicho, ponieważ jest już, jak widzicie, czwarta trzydzieści. Dzisiaj jedziemy do Austrii. Wyjazd na narty. W końcu się doczekałam. Zaraz muszę schodzić na dół. Tam porobić jeszcze parę rzeczy. Za niedługo będziemy wyjeżdżać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i lecimy w podróż.
Jest dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden, taki idealnie się zbudzi. Ale klaśnij!
Co?
Klaśnij równa godzina. Właśnie. O nie!
No bo zaraz mi kliknie, że wyjdzie.
O, nie wyszłaś. Lena robi zadanie z fizyki, a ja trochę jej pomagam, trochę nie. <laughs> Staram się jak najmocniej.
<laughs> Fajnie.
Śniadanie mamy na dziewiątą w ogóle. Ten, ten pokój, który tutaj, to jest Leny, ale mój wygląda podobnie, tylko jest odbicie lustrzane. W sensie podobnie, tak samo. Odbicie lustrzane, nie? Jakby na samym początku mieliśmy mieć zwykły pokój bez antresoli, taki pa- parterowy, ale nam wymienili, bo musieli tam ten pokój tam.
No. I co się zwolniło chyba, nie?
Coś się zwolniło, coś takiego i nas tam wymienili na ten oto większy pokój, więc jest w sumie fajnie. Czuję się, jakbym była w jakimś mieszkaniu albo coś, a nie jeżeli w jakimś apartamencie, albo coś apartamencie, no, w jakimś pokoju hotelowym.
No tak. Kupiłam to.
W ogóle to jest dom. My tutaj jesteśmy jako sami na jednym piętrze, tylko ściany są strasznie cienkie. Mamy też pokój dosłownie naprzeciwko siebie, ja mogę sobie wyjść po prostu w, na bosaka do Leny i będzie git. Jutro będziemy ogarniali tort, bo... Tor. Tory stoki będziemy ogarniali jutro, bo no nigdy nikt tutaj z nas nie był, nie? To trzeba ogarniać. Ogarnąć, gdzie, co, jak się pojedzie, jak się w ogóle tam pojedzie.
I to możliwe, że będzie mi trzy tysiące?
Pff, nie wiem. Tak wygląda łazienka i jak na czeskie łazienki jest dosyć duża. Normalnie w ostatnim hotelu, jakim byliśmy, to do umywalki to tam był kibel taki mały, nie? Ogólnie mam też tutaj taką półeczkę. Ups. Mam tutaj mój kremik, <laughs> który się przemieścił. Ups, troszeczkę za dużo. Troszeczkę bardzo. Dobra, moja twarz się klei cała. Zanim jeszcze schowam moją kosmetyczkę gdzieś na dół, żeby nie przeszkadzała tej półeczce, to sobie jeszcze się pobalsamuję tym balsamem. Uff. Chociaż ręce albo coś. Bic, raczej jego brak. Mam mokre włosy, trochę mi się pomoczyły. Drugi bic. I teraz pobalsamuję się na nogach takim bardziej delikatniejszym, bo znowu mi uczulenie wychodzi na nogach. Tak wygląda pokój. Tu jest salon. Tam jest sypialnia rodziców, tam łazienka, tam jest nasz pokój. Łazienkę pokazywałam.
Schodami na górę do naszego pokoju. Ten dywan. To są nasze łóżka. Ten syf. No, tutaj mamy jakieś, tutaj jest jakaś kanapa i teoretycznie dałoby się tutaj spać w trzy osoby. A sypialnia rodziców? To nie wiem. Wygląda w ten sposób. O, to jest takie biurko. Więc tak, dzisiaj była straszna pogoda, dlatego w ogóle nie, nie jeździliśmy, pojeździmy jutro. Dzisiaj to był jeszcze taki chill dzień, więc jutro lecimy pełna para, pięć dni od poniedziałku do piątku lecimy narty. No, teraz jestem sama na razie w pokoju, bo wszyscy są tam u Leny, więc no ja zaraz znowu tam idę, bo poszłam tylko się załatwić tutaj. W ogóle pobrudziłam się, muszę wyprać sobie. O, tu jeszcze gdzieś tutaj było. Także no. Wygląda. Siema Lena, ogólnie jest, tu jest strasznie w ogóle, nie, tu jest tyle ludzi, jak mrówek po prostu. <laughs> Także jesteśmy sobie na jakichś kanapach, na jakichś kanapach czteroosobowych, ogólnie głównie jeździmy gondolką. Znaczy, no, to jest pierwszy raz, kiedy wyszłyśmy na kanapę. Ogólnie jechaliśmy jakąś gondolką sześcioosobową. Mamy, bo tu są ogólnie jakieś trzy inne góry. Czy tam jakieś tam?
Dobra, ile razy się wywaliłaś?
Zero!
Co zjadłaś na obiad?
Tosta.
Jak ci smakował tost?
Dobry był, mój był ciepły w porównaniu do mojej siostry.
Ekstra.
Tak.
Jak oceniasz y, kolegę naszego?
<laughs>
<laughs>
Super!
Ale mówię o tym, tym, M.
Mam, M, M. Ja nawet go nie znam. Obchodzi tutaj, że tutaj siedzą ludzie.
Ja mam Red Bulla.
Ale Lena ma Red Bull.
Dodaje mi skrzydeł.
<laughs> Czekaj, Lena, obróć się!
<laughs>
Głowa, o, Lena ma Red Bulla, dodaje jej skrzydeł. Tam z tyłu ktoś tam jedzie.
Tak, ogólnie w tym roku musiałam mieć wymienione kijki, bo w zeszłym roku jakiś chłop we mnie wjechał i mi po, po prostu połamał tego kijka i nie przeprosił nawet.
Aha. E, ham jeden.
No, wieśniak.
Tam jesteśmy ze wsi, a ten wieśniak jest.
Dobra! We.
Także tak wyglądają mniej więcej stoki. Nie wiem, czy widać.
Zamglone, nie pokazuj, nie ma czym się chwalić.
No właśnie, to jest taka masakra, to jest tak, to jest tak dużo ludzi. Jesteśmy na górze Schmitten. Jesteśmy na górze Schmitten. Um, mamy zamiar jechać na, jutro na lodowiec. Mam nadzieję, że to będzie mniej ludzi, lepsze stoki będą.
No.
Schować ten telefon, bo za chwilę, nie, no jeszcze trochę mamy czasu, ale mi się już nie chce tego trzymać. Także no za dużo tutaj nie nagrywam, bo nie ma co.
Dosłownie nie ma co.
Nie, ty musisz chudo sobie kupić taką kamerę na głowę, w sensie na kask i, i wstawiać jakieś zjazdy.
No muszę. Tak chciałabym, ale niestety no nie mam. Nie stać mnie na to.
Nie, ale one nie są drogie chyba ze stówę może.
Dla katania, no taka, taka ba- ba- badziewna to na pewno.
Taka, gdzie nagrasz dwie minuty.
<laughs> I, a jakoś będzie jak z mikrofalówki.
No.
<laughs> No, wiem, że muszę, ale no niestety nie mam jak. Także bajo.
No patrzcie, to jest Lidl. Gorzej niż w Polsce.
Dzień dobry. Jest wieczór. Jakaś dwudziesta, w pół do dziesiątej. Będę zmywała sobie teraz makijaż, bo idę się myć. Kradnę klamrę mamie, bo <laughs> zapomniałam znowu wziąć swojej z góry. Więc byliśmy na tej górze Schmitten i tam, jak widzieliście, tam jest taka masa ludzi, że ja się nawet nie najeździłam tutaj na tych trasach. W ogóle tak mało tych tras tutaj było, że po prostu nie wiem, cały czas tą samą jechałam w ogóle. Nie, masakra była. Teraz jutro idziemy na lodowiec, więc mam nadzieję, że tam będzie ciekawie. I uwaga, trzy tysiące metrów nad poziomem morza. Chyba aż tak wysoko to ja nigdy nie byłam. Nie wiem, jak tam będzie. Mam nadzieję, że to będzie o wiele lepiej niż było dzisiaj na Schmitten, bo to po prostu było masakra, nie? Zmyta i zaraz pyk. Ja nie wiem, teraz będziemy myć twarz. What the fuck? Popsuło się światło. I ja nie wierzę. Dobra, działa, jakoś zadziałało, nie wiem skąd, no. Tonik. Serum. Kremik. Gotowe. Dobranoc.
Właśnie ten stoi wyciąg i będziemy robić sobie selfie. Stoimy na wyciągu, dopiero co wyjechaliśmy. Patrzcie, ile mieliśmy do stacji w ogóle. Tu jest, tu byliśmy tam na samej górze, chyba ponad trzy tysiące metrów nad poziomem morza. I tam była taka mgła, ale to o wiele lepiej się jeździ niż ostatnio. I Lena oceniasz?
Tutaj te szczyty.
No.
No zimno mi, ale ogólnie fajnie.
Zimno mi, ale ogólnie fajnie, <laughs> dobra. A wy jak?
Jest dobrze. Lepiej niż wczoraj.
No, byle lepiej. A tutaj ludzie próbują jechać taką, no...
Łapki powieje.
No.
Czekaj, jeszcze ostatnie zdjęcie.
<laughs> Jeszcze, jeszcze ostatnie zdjęcie.
Niedzielę, mama! Czuję, jakbym grała w jakimś filmie.
Dlaczego tak?
No bo jestem w takim ładnym miejscu.
Słońce!
Dziurka w słońcu.
Dziurka w słońcu.
Chmura.
Jak ja wyglądam? Ja pierdzielę. Robimy makijaż. Brwi, jak zawsze.
Okej, teraz chyba polecę sobie z kredką. O matko, to będzie ciekawe. Chyba nie wytrzymam. Okej, teraz próbujemy to zblendować. Gdzie mam pędzel? Oświetlacz w kąciku. Gotowe.
Ona się ja do mnie. <laughs> Yo, yo, yo. Czekamy na was! Czekamy na was!
Ała.
Jezu. Boli.
Jadą.
No bo nie chcę na nas czekać, musimy jechać. No nie popisałam się! Także jesteśmy w miejscowości Zell am See i zwiedzamy miasteczko, w sensie jakąś ulicę, <laughs> nie wiem. No bo je zwiedzamy, nie? Bo trzeba...
No teraz jakie, jakie miasteczko.
Reklama walentynek. <laughs> Reklama walentynek.
Jezu, powiedz!
Moja mama kocha zwiedzać kościółki prawie w każdym miejscu, w jakim jesteśmy.
Dużo osób lubi wchodzić do kościołów właśnie.
Środa popielcowa, nie? Post, ścisły post.
Ja też dzisiaj poszczę, ale zjadłam parówkę na śniadanie.
Też. <laughs> Moja siostra szynka.
A ja właśnie żadnego mięsa dzisiaj nie zjadłam.
Ja też nie trzymam się.
Ale poza tą parówką nic nie zjadłam. Po prostu zapomniałam, że parówka jest z mięsa.
O.
Gdzie my jesteśmy, mama, w jakim... Jest, no.
Amze, nie pamiętam co to było, ale albo to, to jest nad jeziorem.
Jezioro. No.
Amze, bo miałam to na niemieckim ostatnio.
No.
Ale z kartkówki dostałam pałę.
Brawo!
Siedzę w końcu sama na kanapie, może co tu się dzieje? Może być lekki wiatr, ale jesteśmy już drugi dzień na, drugi dzień na lodowcu. I ogólnie tu jest tak, że e, teraz ogólnie świeci słońce, jest na plusie, na lodowcu, czajcie to? Ponad trzy tysiące metrów nad poziomem morza, nad, znaczy nad ziemią, nie wiem. Jeżdżę sobie sama, ponieważ chciałam sobie pojechać czarną trasą w końcu. Bo cały czas niebieskie, czerwone, a ja chciałam czarną, tak jak kiedyś, wiecie, poczuć moc. A tu jeżdżę cały czas niebieską i czerwoną i chciałam chociaż raz jechać czarną trasą, więc, a nikt nie chciał ze mną, więc jeżdżę sama. Ale pojadę trasą, w sensie pojadę tam teraz na kanapę, którą mi moja rodzina planuje jeździć i tam inni znajomi, Lena, więc e, chyba się spotkamy, nie wiem. A w każdym bądź razie
Widoki są mega ładne, mogę wam pokazać. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. W ogóle te góry są takie piękne. Ja nie wiem, co się dzieje, tu jest ślicznie. Tu nie ma prawie żadnej chmurki, może, może poza tymi takimi tam dziwnymi, ale tu jest tak ciepło, że po prostu to jest szok, ale no. To są w ogóle kanapy dwuosobowe, więc jakby ja się nie dziwię, czemu trafiłam sama. Ale no, przerwę mam o dwunastej trzydzieści, ale prawdopodobnie się jakoś zbiegnę, z, czy zlecę jakoś z tymi, z resztą. Zobaczcie, jak tu jest pięknie, no teraz to mi słup zasłania, ale zobaczcie to. Ślicznie.
Idziemy na taras widokowy. O kurde, ale tu ślisko.
Trzymaj Lenę za rękę.
O Boże. Mm. O Jesus. Jak to jedzie. Czy to są wszyscy, którzy chcą zjechać? I to jest kolejka do wyjścia, nie? Jakby super. Tyle ludzi. Po prostu kolejka do tego, do zjazdu na dół jest taka masakryczna. Ale widoczki, no ładne są, no ładne są, ale ja pierdolę. O matko. E, no. No nie patrzcie się w dół. To co widzimy. To jest to. Oczywiście mój telefon nie oddaje tego, to ma takie coś. Schmittenhoche. King. Ale to jest całe takie długie, nie? Tak to wygląda. Ślicznie. Ja już obejrzałam, idę usiąść.
Jezu, Lena, co ja robię?
Jedziemy, kochani, jedziemy!
Jedziemy do gondoli, czerwonej gondoli razem z Leną i mam się dobrze. Siup. Na szagę! <laughs> Jezu, jak mi się dziwnie nagrywa, Lena, pomocy!
Jechałam dzisiaj!
O! Jedziemy dalej. Tylko my jedziemy na sam dół, nie? Jeszcze my jedziemy do przecież.
Ojej. Ojejku. Jakie tu muldy! Manewrowanie jedną ręką z dwoma kijkami, jednym z telefonem to nie jest za dobry pomysł! Jadę jak ślimak, ale mnie to nie obchodzi! Dobra, da. O, ja pierdolę, mi się do chłopy. O, kurwa, ktoś się, gościu się wywalił. Jezu, Lena! Jezu, Lena, widziałam to!
Jaki piękny.
Dobra, czekaj.
Tak, to się powiedział sorry, a ja tylko się do niego uśmiechnęłam i tyle.
Jedziemy! Na szagę jedę, jadę. Jedziemy na szagę. Ale dlaczego ja nagrywam siebie tak by the way? Dobra. Dobra, zatrzymaj się! Ea!
Zatrzymaj się gdzieś! Siódemką chodź! Ale zatrzymaj się tu!
Ea! Okej. Patrzcie, gdzie jestem już. Dom. Dom. Ledwie trzeba zapalić. Ledwie. W końcu jak to będzie?
Nie pokazywałam jej dzisiaj za bardzo, bo się parę rzeczy działo, ale no. W sumie w skrócie, jakby wam mogła powiedzieć, to siódma trzydzieści pobudka, ogarnęliśmy wszystkie rzeczy, spakowaliśmy się do samochodu, poje-, poszliśmy na śniadanie i tam, i potem pojechaliśmy, już jechaliśmy, sobie jechaliśmy do Maka, takie tam inne sprawy. Także ha, jutro idę do babci Popsa.
No No.
No chciałabym! Poszło.
Co tu się stało? Chyba youtuber.
Ja się czuję tak źle teraz w tym momencie.
Siedzę na tym mokrym i ja pierdzielę.